Jesteś osobą kreatywną, chcesz zaistnieć na tle uczelni, a może chciałbyś zaangażować się w jeden z największych projektów ostatnich lat. Takimi słowami samorząd studencki zachęcał studentów do wzięcia udziału w castingu do teledysku LipDub.
Jest to bardzo fajny i ciekawy sposób na promocję wyższych uczelni, dużych szkół, coś takiego już posiada. Zatem my nie chcemy być gorsi, chcemy coś takiego nakręcić. Już jesteśmy na etapie dosyć zaawansowanym, mamy trasę, mamy piosenkę, no i dlatego są te spotkania.
Przedsięwzięcie spotkało się ze sporym zainteresowaniem wśród studentów, którzy zaprezentowali swoje pomysły.
Przyszłam tutaj, żeby podzielić się moimi, mam nadzieję, oryginalnymi pomysłami, żeby poznać trochę nowych ludzi i generalnie myślę, że to będzie fajne i ciekawe przedsięwzięcie.
Kreatywność młodych talentów mile zaskoczyła jury, które chętnie wykorzysta zaproponowane koncepcje w scenariuszu.
Pomyślałam, że moglibyśmy wcielić w akcję jakieś sceny z bajek albo z, na przykład z Ostrego Dyżuru. Ja oczywiście wcielam się w akcję atomówki. <laughs>
Casting pomógł znaleźć chętnych do współtworzenia projektu. Wkrótce jury wyłoni aktorów do ról pierwszoplanowych. A nam nie pozostaje nic innego, jak czekać na efekty prób, które odbędą się na terenie naszego kampusu.